Na pewno też wielu z Państwa marzy o posiadaniu nowego samochodu. Chcecie po prostu kupić nowy samochód, odebrać go z salonu i za sprawą tych produktów chińskich, tych pojazdów chińskich, takie marzenia są bardzo realne i są, powiedzmy, bliżej niż dalej w przypadku samochodów europejskich, renomowanych marek. I gdy mówimy o samochodach za rozsądną cenę, samochodach yy, nie premium, to rzeczywiście jest to świetna alternatywa. I jeżeli ktoś myśli zdroworozsądkowo i po prostu ma dość przepłacania za coś, co nazywa się Nissan, Toyota i tak dalej, tymczasem to, albo tymczasem za tym nie idzie żadna realna wartość, bo dalej mamy wszystko made in China, czy w Toyocie, czy w Nissanie. Do tego średnia jakość w wielu przypadkach i wygórowana cena, to ktoś powie albo pomyśli tak, to ja wolę oryginalne chińskie. <laughs> Tak, przynajmniej